Polak mały, orzeł biały, między swymi polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną. Kocham szczerze Polskę, wierzę, wdzięczne dziecię, oddać życie. Polka mała, lilia biała, między swymi polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną. Kocham szczerze Polskę, wierzę, wdzięczne dziecię, oddać życie.
Trzeciego maja, cóż to za data? Dla setek młodych ludzi to jedna z wielu uroczystości. Dziś żyjąc w zawrotnym tempie, czasami nudzą nas uroczystości, apele, rocznice, święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się więc na chwilę. Zastanówmy się nad tym, jak to było, gdy Polacy uchwalili pierwszą konstytucję w Europie, a drugą na świecie. Konstytucję trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Mości panowie, panie marszałku sejmowy, róbmy ustawę, róbmy ją dzisiaj.
Zaklinam was, najjaśniejsze stany, abyście raczyli tę nową konstytucję przyjąć. Ciebie zaś, najjaśniejszy królu, proszę, abyś najpierwszy na jej przyjęcie zorganizował obywatelską przysięgę, a my wszyscy za twym pójdziemy przykładem.
Królu, to wielkie dzieło, o które ojczyzna nasza w potrzebie wolności się upomina. Władza w naszym państwie odtąd podzielona będzie. Jak francuski myśliciel Montesquieu zaproponował, my przyjmijmy. Władzę prawodawczą odtąd Sejm i Senat sprawować będą, a władzę wykonawczą ty, najjaśniejszy panie, wraz ze Strażą Praw, a sądy wolne będą sądzić obywateli naszych. Będzie królu nowocześnie, jak na oświecenie przystało.
W imię Boga w Trójcy Świętej Jednego, ja, Stanisław August z Bożej łaski i woli narodu Król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic z największą stałością ducha, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę za świętą, za niewzruszoną deklarujemy. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszmość panów, kto kocha ojczyznę, niech idzie ze mną do kościoła, by wykonać tę przysięgę.
Mówiłem wam, bracia, panowie szlachta, konstytucja uchwalona będzie. Obudziła się tęsknota za utraconą mocą. Gruntowna reforma dokonała się. Koniec panoszenia się Rosji w naszym kraju. Koniec!
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat krzycz, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za twych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie, życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany.
Wiwat Konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany.
Konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, próżność kręgu króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Maj, rocznica pięknych serc, maj, rocznica wielkich myśli, tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, choć z przeszłości czerpał siły.
W dniu radości, dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela, wiwat, wiwat, trzeci maj. Naród z królem, król z narodem, odrodzenia ziścił sen, w upojeniu cudnem młodem, niech nam dzień rozbłyska ten. Trzeci maja, wielki Boże, dłonie bratnie złączymy wraz. Cóż się oprze, któż nas zmoże, Bóg nad nami, Polska w nas. Zorza świta, dzień się rodzi, po wolności sięgnij raj, w górę serca starzy młodzi, wiwat, wiwat, trzeci maj.
Jesteśmy narodem, który ma swoją tożsamość i ma swoją przepiękną, chociaż bardzo trudną historię. I tę historię, moi drodzy, musimy znać, bo inaczej zapominamy o pewnych zasadach, o pewnych obowiązkach wobec siebie. Ja bardzo dziękuję za tak wspaniałe przygotowanie krótkiej lekcji historii, przypomnienie nam wspaniałych wydarzeń, które dwieście trzydzieści jeden lat temu się zdarzyły, czyli ponad dwa wieki temu, a jednak tak ważna była Konstytucja trzeciego maja, uchwalenie tego dokumentu, że dzisiaj o nim też musimy, o niej też musimy pamiętać. A przed nami święto majowe. Nie tylko trzeciego maja, ale także drugiego maja święto flagi, pierwszego maja święto pracy, czyli cały weekend, właściwie cztery dni świętowania. Ja wiem, że prezydent miasta Sosnowca także przygotował dużo atrakcji, także życzę Wam wszystkim miłej majówki. Uczestniczcie w tych wszystkich uroczystościach, namówcie rodziców swoich, czy opiekunów, czy, czy, czy dziadków właśnie na taki spacer, na to, żebyście w tych uroczystościach majowych wzięli udział. Wiecie już dlaczego, skąd się to wzięło, więc myślę, że taka, taki rodzinny spacer w majówkę też się przyda.
Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.